A widzisz, jaka oglądalność?
Ktoś tam będzie oglądał pewnie.
Wiesz, jaka oglądalność jest? Tam, gdzie byliśmy w Jardzie?
Jest. Gdzie? No, duża oglądalność. Co tam, Major, powiesz?
Co?
Jest lajtu, kurwa, Krzyśka, a tutaj... A tutaj co? Szczere rozmowy. Zabrałem cię z lajta od Krzyśka.
O, właśnie, bo gadali bzdury, jeden i drugi. Jeden i drugi to, jak to się mówi, ten to cioty są. Już, co ja mogę?
Konon, nie? Konon, taka ciota, że szok.
Tak, uratowałem mu życie, on tak się odwdzięcza.
Nie?
To jest po prostu. I co, ja muszę, powiedziałem, ja muszę przejść się, przejechać się po prostu ze znajomym i po prostu, i on po prostu, o, mówi, daj mi klucze i ja przyjadę. To dobry człowiek.
Ty, ale ten, jak on się nazywa? Ten łoś to taki sługa Boży, co?
Tak.
Oj, Major. Dzwonię do ciebie. Jaki krzyż masz? Major, pozdrów wszystkich widzów.
Pozdrawiam was i proszę nie słuchać głupot, bo po prostu on mówi, Kononowicz ogółem chciał być prezydentem, a
<laughs> A gównem został.
po prostu kto to wszystko sprząta?
Major, weź łyczka piwka, no Boże, co to?
Jeszcze mogę, cholera.
Jedno możesz.
A.
Dobre, Major.
Bo to chłodne, wiesz?
No, to dlatego dobre.
Gorąco jest, bo ogółem lody się rozpuściły.
Ale ten, ja mówię, ten to, jak on się nazywa? Ten łoś, to co on tam robi? Przyszedł, ty. Patrz, pije.
Pić ja kupuję. No, wczoraj dałem 100 zł zakupy Ank. Ja kupiłem, usmażyłem sobie jednego schabowego, a oni sobie ten kroi po dwa. A oni się dziwią, a mówią, o kurwa, teraz ten kurwa łoś coraz lepiej wygląda. A
Jak on lepiej, jak to menel.
No menel.
Menel.
On szybciej zdechnie, jak to się mówi.
A, proszę Państwa, zapomnieliśmy pozdrowić jeszcze tam lateksową grupę, czyli tam Rafałka Geja Bożego. <laughs> Geje Boże.
<laughs> O właśnie, a ja słyszałem, o kurwa, major to jest gej, kurwa, jestem, o, ja pierdolę, ja jak wychodzę, to idę sobie, a, nie będę mówił, co ja robię. Bo to, co ludzie po prostu mówią na ten temat. Ten chuj, co ją płacę też, to Janek to kurwa na ziemi śpi.
Czyli Janek. Euborodo.
A ja mam...
Na ziemi śpi? To jak kot.
<laughs> Jak szczur.
Jak szczur. Jak szczur. A słuchajcie, widzowie, niedługo jakaś będzie bomba, petarda. Trzeba czekać, czekać trzeba, także nie ma problemu. Z Majorkiem pojedziemy gdzieś tam, nie?
No pewnie.
Na lajcik w teren, ale to czekajcie, musicie wyczekać i powiem wam, będzie prawdziwa bomba, petarda. To od razu mówię.
To będzie wyjaśnienie, kto jest kim.
To będzie, to, no, po prostu dowódca armii bombaskiej, major Suchodolski.
Po prostu. Czy o, to, a słyszałeś, co się dzieje, kurwa, w Rosji?
Słyszałem.
A co słyszałeś? A? Afera będzie, nie wiadomo, co tam będzie. Tam rozwalą to wszystko.
Tak w ogóle, słuchajcie, to ja majora wyciągnąłem stamtąd. Konon wyszedł, z lajta się urwał. Zaczął tam, wiecie, grozić, nie? Ale major zaraz go powalił praktycznie na ziemię, <laughs> tak naprawdę. I zamknął Konon przed nim ten bramkę i powiedział, że go więcej nie wpuści, także będziemy majora przerzucać. Major, pokaż bicepsy, ludzie chcą zobaczyć twoje bicepsy.
<laughs> Może nie taki ten.
Ale o kur... Konkretna łapka.
Gdzie to?
Widać, że się ćwiczy. Major to jest major.
Nie, mam sprzęt.
No.
Mam odżywki z mlekiem, makaronem czy z ryżem.
Wszystko.
Nie, nie musisz być grubym.
Tak, żeby być fighterem.
Nie, żeby właśnie być sobą, a po prostu no, to co ja biorę, to jest trochę białka, takie są witaminy na siłę, po prostu, że po prostu, no, ja nie muszę ważyć 200 kilo, to jak Kononowicz.
Na siłę, na siłę. Siła jest najważniejsza.
<laughs> Śmierdziuch. I po prostu No.
Ale jeszcze major pozdrów tego, Rafałka geja Bożego.
Rafałka?
No, tego geja.
A który?
No ten gej taki Boży.
Gej. A to kurwa.
Rafcio. Rafek ze Sławkiem kombinuje. Na niekorzyść.
O, ty geju, ogółem ty nie jesteś może gejem, kurwa, może, kurwa, masz kurwa sztuczną kurwa cipę czy dupę kurwa i walisz sobie kurwa to co trzeba.
No. Tak, kurde. Ładna pogoda jest, słuchajcie, zobaczcie, piękna jest pogoda. Wczoraj byłem, słuchajcie, u Meksyka, trochę z nim rozmawiałem. I myślę, że coś będzie.
Nie, ja z nim wczoraj też rozmawiałem i po prostu w jakiś sposób po prostu trzeba się umówić i po prostu aha, jesteś taki i taki w tym dniu.
Słuchajcie, chcecie zgłaszać? Taki lajcik fajny, wy chcecie zgłaszać za pijaństwo? Proszę państwa, trochę kultury, trochę kultury.
O, pijaństwo. Ja nie piję ogółem, a miałem ochotę, bo gorąco jest.
To jest bezalkoholowe piwko. No to, no tak.
To mogłem sobie wypić piwo jedno.
<laughs> Nie zgłaszać, bardzo dobrze. Viva la Fiodor, pięknie.
Kurde, niedawno, tyle czasu nie piłem.
No właśnie. Major nie odbierze, bo major prowadzi lajta, nie?
Dobre piwo.
Major. Major to jest major. Major, trzeba będzie jakąś bitwę stoczyć, co?
Nie? Ja mam rękawiczki,
Z Meksykanu trzeba zrobić zgody i chyba trzeba naskoczyć na Konona.
bo ja dzisiaj byłem u niego.
U Meksyka?
Krzyknąłem. Jarek, Jarek. Wyszło, no nie ma, nie ma. O, bardzo przepraszam. I tak.
Kulturka.
Ja nie jestem ze wsi. <laughs>
Słuchajcie, na razie jest kulturka na lajcie. Na razie jest kulturka. Ale niebawem się szykuje taka mega bomba, że musicie czekać. Musicie czekać, a będzie dobrze.
Na akcję.
Na akcję, nie?
Akcja jest najważniejsza.
No.
Albo w to, albo w to.
Dokładnie. No. Także tak. No, chcecie mnie zgłaszać za co? Za to, że się nie, że się odbędzie wojna bombaska.
O cholera.
No.
O, będzie duży plus. Bomba się ogółem to jest
<laughs>
Nie wiadomo co. Chujostwo.
No tak, no.
I ktoś tam powinien rządzić. Tak? Nie pasuje? To kurwa, to ma być kurwa i coraz więcej kurwa tego wszystkiego, a ma żołnierzy i sprzątać, jak się w śmietniku sprząta. Mogę tak powiedzieć?
Nie, no tak. Nie, no oczywiście, że tak. Major to jest major, nie?
O właśnie.
No. Oby cię dzisiaj Krzysiek do domu wpuścił.
Puść.
Wpuści? Nie, nie zamuli?
Mniejszy. A ja mam do niego numer. A ja muszę wypić.
Śmiało. Jak trzeba wypić, to trzeba wypić, nie?
To jest woda królewska.
Tak się to nazywa?
Nie, to jest woda, która oczyszcza organizm. Nie trzeba spożywać tego trunku nie wiadomo ile. Być sobą.
Ta czemu ciebie Rodo straszył nożem?
On nie straszył. Ja powiedziałem, nie.
Nie?
To było w poniedziałek. Tam zaczął brąchać. Nie wiadomo co robić. Ja brama otwarta, bo Krzysiek chciał samochodem. Ja mówię do niego, co się rzucasz?
Mhm.
Źle się odzywasz?
Major, odbierz.
Jak chcesz, to biorę rurę ci jebnę w łeb. I kurwa, było spokojnie.
No tak, no. Co, Major, kto tam dzwoni?
Ja nie wiem.
Jedziemy do tego? Do Meksyka?
O, muszę podjechać.
Jedziemy do Meksyka? Dobra, panowie, wygraliście. Panie, jedziemy do Meksyka. Tylko major wypije bezalkoholowe piwko. Jedziemy do Meksyka.
O, to dobrze, papierosy mam.
O.
<laughs>
No, jedziemy do Meksyka. Nie, major, nie będziemy rzucać, ja zabiorę.
Major jest.
Jedziemy, wsiadaj, major. Jedziemy do Meksyka. Wygraliście.
O jest.
Major, nie rzucaj. A chuj tam major, to major.
Major to jest major, kurde.
To nie słyszałeś? Na dzielnicy?
Nie.
Jak niektórzy mówią na mnie?
Na ciebie mówią major.
Jak i zawsze podchodzą, czy idą
O, ale Mercedesik musi być, stary, ale jary. Bez gwiazdy. Bez gwiazdy nie...
ten telefon.
No.
Dobrze, ty blisko masz do mnie numer, a ja szykuję się po prostu. Ty tam byś.
Słuchajcie, słyszałem, że tam Sławek pisze na kanale, żeby mnie tam zgłaszać. No mam nadzieję, że tego nie zrobicie, chyba że chcecie dalej oglądać te gnioty. Jak dalej pasuje wam te gnioty.
Nie, ten człowiek jest ogółem wspaniały. I po prostu Sławek, co po prostu on za dużo,
To Sławek jest wspaniały? Sławek jest wspaniały?
nie, on dużo pomógł wszystko.
Tak?
Później, pewnie. I po prostu on,
A ja słyszałem, że chyba trochę taki nie za bardzo.
nie. On zaczął przejmować. Ja zacząłem nagrywać i miałem dobry kontakt i po prostu on zaczął nagrywać, co ten samochód kupił.
No. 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 Przejedziemy obok chaty, gdzie mieszka dowódca armii bombaskiej,
<laughs>
czyli major. Major to jest major. Knur to jest knur. To nie jest AMG, panowie i panie. To jest po prostu taki humorek, no. Wiecie. O, jest, kurde. Gdzie? Armia bombaska. Major, a może ty byś petardę jemu rzucił? Ja mam petardę. Czekaj, major, czekaj, jeszcze nie. Mam dwie petardy. Ale będzie się działo. <laughs>
Major to rządzi, kurwa, a nie jakiś kurwa, nie wiadomo. A on chciał być prezydentem, a został śmietnikiem.
Prezydentem śmietników, nie?
O, bo tak?
No. A masz numer do Meksyka?
Nie.
Nie masz? To jedziemy. No, mamy już 1500 widzów. Dobrze, dobrze.
A bo cholerę major jest.
Major to jest major. I nie ma lepszego niż major, nie?
No pewnie.
No, jedziemy do Meksyka.
A ten ogółem, co ten, jak to się mówi, Krzysiek Kononowicz, co gadał, ogółem to są bzdury. Bo ja mieszkam tam i wiem, jak jest.
Bzdury. On mnie wyzywał. On mnie wyzywał normalnie. No. Ciekawe, czy Jarek jest. Nie?
No i w domu.
Nie ma numeru do Jarka?
Nie.
Dzwońcie do Jarka, żeby wychodził, ludzie.
Może pojechał gdzieś.
A gdzie nie masz numeru? Dzwońcie do Jarka.
Major przyjechał.
Gdzie jest Jarek?
Oj, gorąco, co?
Co? Nie mam numeru, słuchajcie. U Jarka widzę dwa duże koty na posesji. Ciekawe, czy Jarek w domu. No. Dzięki, zegarek mi się śpieszy, 4 minuty, wiem. Chodź, podejdziemy do płota, może będzie, co, Major?
To krzyknij. Nie.
Jarek!
O.
No, zaraz zobaczymy, może jest Jarek. Nie? Major nikogo nie zapnie.
<laughs> O, kto to mówi, to po prostu nie zna mnie i po prostu jak tak gadasz, to weź palca i wsadź sobie w dupę. I już.
Nie. Pozdrawiamy Gimbazę. No właśnie, co z tym łosiem jest, ty? Słuchajcie, Krzysiek jest bardzo mocno na mnie obrażony. Nie wiem czemu.
O właśnie.
Ale czemu, Major?
Nie. Wszystkie pieniądze, co nagrywaliście, przyjeżdżał tyle czasu, marzniesz.
No.
Marzniesz. O, a masz niedaleko do domu. Marznę. Ja mówię do siebie, weź jeszcze trochę posiedź. Sylwestra, przyjeżdżasz na święta, nie pamiętasz?
No pamiętam, no.
No i
Jarek!
ktoś źle mówi, po prostu nie słuchaj ta, jak to się mówi, tego Krzyśka Kononowicza. On zmyśla, kłamie i po prostu jak on się czuje dobrze, wszystko ma, nie wiadomo co, a potem sprzątać, może kurwa niedługo kąpać, prać może, a on myśli, no tak, może ktoś się znajdzie, a może łoś się znajdzie. Ja się nigdy w życiu nie prałem, sprzątałem wcześniej, a tego masz teraz. Przepraszam bardzo, on się zachowuje jak kobieta. <laughs>
Słuchajcie, nie ma Jarka. Jarek chyba gdzieś pojechał.
No właśnie. No, ale się spotkam, z nim porozmawiam.
No tak, no.
Bo rozmawiałem wczoraj. Ale może gdzieś poszedł odwiedzać tych.
Nie ma.
Fajnie. Coraz lepiej się robi. To, co Krzysiek zarobił, zarabia. Ten samochód, kurwa, śmierdzący, kurwa.
Ale jaki on samochód kupił beznadziejny?
Opla. <laughs> Tego
Beznadziejny. Ty to miałeś asterkę zajebistą. Mocna, dużo koni.
2 litry remont.
2 litry, a u niego jaki? 1,4, 1,2?
1,4.
No jakieś gówno. 2 litry to 2 litry, nie?
<laughs> Prawie dwa razy, trzy razy jak rower.
No, 3 razy jak rower, no. A on teraz co? Ten łoś tylko chodzi, śpi jak pies mu tam pod tym, nie?
Pod nogami.
Mówią, że nocuje, jak ty idziesz na dyskotekę, Major.
On nocuje w moich nogach na dole. Wącha moje nogi.
Major wącha, ten, Rodo wącha twoje nogi?
A co, kurwa? To major, kurwa. Jak nie, to tak będzie rozjebany. Już.
Nie, tam będzie. Spokojnie.
Nie słucha się?
Ale co, on się słucha, bo to taki sługa trochę, nie?
On tak.
Rąbie, sprząta.
Płaciłem 20 zł.
No.
Też dużo rzeczy powrzucałem do...
A gałę robi dla Knura, czy nie?
<laughs> A może mi nie ma, to wiadomo co robię. Śpią razem może. Duże łóżko. Mówię, a może picie? Zrób kanapkę taką, a gotowane, a może, no kładź się już.
Te? Te?
<laughs> A skąd to mogę wiedzieć? Mi nie było. Przepraszam bardzo.
O Jezu, Jarka nie ma. O Jezu. Nikt to...
Bo taka prawda jest.
No tak, no.
Bo sami widzicie ogółem, że no, działalność, muszę się rozliczać, muszę pilnować pewnych spraw, a ktoś, jedna osoba z drugą, ogółem chce to przyjąć, a tak się nie uda dla nich, bo jestem sobą.
Major to jest major.
O, właśnie. I pozdrawiam cały, po prostu, kto mnie tam zna, fajne, takie szczupłe,
Przywódca bombaskiej armii.
I zawsze mnie słuchają.
No tak, no.
Bo wszystko ja przyniosłem. I teraz oni, o, cze blade, a to dobre jest. I za taksówki jeszcze mam. <laughs> Nie, nie muszę się rozliczać.
Konon pisze, że chce, żebyś do domu wrócił.
Piszę?
No.
To trzeba jechać, czy mnie wpuści.
Wpuści? Nie? To zaraz zobaczymy. Czy wpuści.
Ja tutaj jestem przed, po prostu już prawie przy domie. I klucza nie chcę oddać, jestem zameldowany na stałe i co, on mnie nie wpuści? To po prostu wiadomo.
Co, wiadomo co będzie.
No właśnie, jak to się...
Wiadomo co będzie.
No, mam dużo osób, którzy mnie wolą oglądać niż tego.
Tobie trzeba się wyprowadzić.
Właśnie już patrzyłem i po prostu ile, tylko muszę pewne pieniądze i wziąć kredyt i kupię.
Własne mieszkanie.
O jak, a co? I by to spłacał 200-300 zł miesięcznie, a zarabiam dobrze. A teraz za reklamy będzie 800 zł ponad.
To? A ile na miesiąc pieniędzy wychodzi?
No, mam filmy, nagrywam, a lajty też i
To ile zarobisz za miesiąc?
no teraz 6 tysięcy.
6 tysięcy, moi drodzy.
<laughs>
Ciężkiej pracy.
No, tyle czasu czekać i inne nie wydawać na jakieś głupoty, co ludzie gadają, nie wiadomo co.
No tak.
Po prostu kim oni, ja mówię, taki jesteś mocny, <laughs> mocny, to przyjeżdżaj, czekam. Oni do mnie dzwonią, ja okomorowałem, 2800 zapłaciłem. I co? Wcześniej nie miałem żadnej firmy, nagrywałem i się rozliczyłem i po prostu kupiłem Opla, co musiałem sprzedać.
Dawaj, major, jedziemy na szkolną. Ludzie chcą na szkolną. Zobaczymy, co tam na szkolnej.
Dobrze powiedziałem teraz?
Major nic nie wąchał, major po prostu wypił piwko jedno.
O,
I wszystko.
<laughs>
A że major ćwiczy na siłę, nie ćwiczy na masę, to go szybko bierze.
właśnie.
No.
Nie będzie żadnych dymów, grzeczne odstawianie majora. <laughs> Major to jest major, przywódca bombaskiej armii.
Major jest... No i byle kurwa nie będzie podskikiwał. Robi się porządek.
Ale Konon to się brzydko zachował, co?
No.
Ale on się zachował, ty.
No wiedziałem, że zaraz przyjadę, a do ciebie się rzucał?
No. Prostak.
Przyjeżdżałeś, pokazywałeś, gdzie on mieszka. Ten ogółem nasz przyjaciel, który przyjeżdżał non stop, tyle pieniędzy walo, a żadnej pieniędzy nie zarobił. A po prostu on, no, później zaczął nagrywać i zarabiać, ale kiedy on się rozliczy z podatków, ciekawe, nie wiadomo.
No. On otworzy tobie, major? Major, to siemano.
Czekaj.
Czekać?
Dobra, jest.
To major, poczekam, aż cię wpuści. Zamknięte?
Tak. Krzysiek!
Nie wbiję, bo knur jest źle do mnie nastawiony. Nie wpuści mnie. O.
Jak ja tutaj z nim stałem, a on takie bzdury. Z Olsztyna pomógł się.
Major, to na razie.
Nie.
Na razie. Trzymaj się.
No na razie.
Pozdrów tam wszystkich.
Tego to zadzwoń.
Co?
Powie, ja wiem, on wiesz, o co chodzi.
No. Wiem, o co chodzi. Major, to będziemy się zwaniać. A pan, panie Janku?
Tak?
Co pan tu robi?
Czemu?
Co pan tu robi? Będzie pan tu mieszkał, czy nie?
Mieszkać nie będę mieszkał, bo dopóki jest major.
Czyli co? Trzeba majora z domu wypierdolić.
Nie?
I wtedy będzie łóżko.
A to mnie nie interesuje, bo Krzysiu powiedział, że robi dla mnie oddzielne pomieszczenie w razie czego.
Aha, dobra, to na razie.
No dobra.
No, siemano.
No i tak widzicie ludzie, no liczyliśmy, że otworzy Knur, a tu Knura nie było. Ale spokojnie, spokojnie. Spokojnie, to taki spontaniczny lajcik był. Ale czekajcie, niebawem będzie petarda, tak jak mówię. Będzie petarda i... No czekajcie, będzie fajnie i będzie zajebisty zwrot akcji, nie? Puszczanie petard sobie dzisiaj odpuszczamy. I czekajcie. Znaczy petarda, no będzie petarda, znaczy się petarda, będzie fajne wydarzenie, no zobaczycie. I będzie dobrze, no. No. Dobra. Trzymajcie się. Trzymajcie się i czekajcie w drugiej połowie lipca. Zobaczycie zajebisty zwrot akcji. Myślę, że z 5 albo 8 tysięcy widzów będzie. Trzymajcie się, siemano i tam ponapiszcie popodkręcajcie trochę Knura na czacie tam u tego Sławka. No. I jeszcze raz pozdrawiam Rafałka, Gejszę Bożego. No i Sławek tam patrzcie, napiszcie, żeby pozdrawiam go i żeby się tam na lajcie przypadkiem nie zażygał, nie? <laughs> Siemano.